Siema, jestem Lucy i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj omówimy kwestię mycia włosów. W ostatnim czasie dostałam tyle cudownych komentarzy dotyczących moich włosów, po czym stwierdziłam, że muszę zrobić video, jak pielęgnuję moje włosy. Zacznijmy od tego, że myję moje włosy maks raz w tygodniu. Olejuję włosy dwa, trzy razy w miesiącu, jak pozwoli mi czas. Więc tak, pierwszy etap mycia moich włosów, jeżeli ich nie olejuję, muszę je szybko umyć, to pierwsze co robię, to je ładnie rozczesuję. Wchodzę pod prysznic i moczę włosy w letniej wodzie. Po czym nakładam odżywkę, ale tylko na długość włosów, czyli mniej więcej od tego miejsca. Nakładam odżywkę z Isany, którą możecie zobaczyć w poprzednim filmiku o włosach. I co robię dalej? Nakładam szampon i ładnie myję skórę głowy. Mam nadzieję, że pamiętacie o tym, żeby przed nałożeniem odżywki czy też maski zawsze delikatnie wycisnąć włosy. Odżywka czy maska nic Wam nie da, jeżeli ich nie wyciśniecie. Co robię dalej? Płukam to wszystko i nakładam drugi raz, ale tym razem inny szampon. Chcecie, możecie użyć tego samego. I myję włosy tylko dotąd. Myję tylko tutaj, gdzie są tłuste oraz skórę głowy, ponieważ nie używam lakieru, więc nie muszę ich myć na długości i to, że sama piana z nich zlatuje, już im wystarczy. Po nałożeniu odżywki na długość, umyciu głowy, skóry głowy i tłustych włosów tutaj <laughs> dwukrotnym, co robimy dalej? Oczywiście spłukujemy. Wtedy znowu czekam, aż moje włosy trochę okapną, delikatnie je wyciskam z tej wody i nakładam maskę, również z Isany. I ją też zobaczycie w poprzednim filmiku o włosach. Jest to maska migdałowa. Oczywiście też nakładam ją maksymalnie do uszu. W czasie, kiedy maseczka działa na moich cudownych włosach, ja myję się, robię peeling, co uwielbiam. Na pielęgnacji ciała spędzam dziesięć piętnaście minut, to jest wystarczająco jak dla włosów. Wtedy spłukuję maskę. Włosy lekko wyciskam, a następnie zawijam w kokon i trzymam, ale tylko kilka minut, żeby nie lało się z moich włosów. Pamiętajcie, że długie trzymanie włosów w ręczniku czy też specjalnym kokonie nie jest dobre. I jeszcze chcę Was przestrzec, nie idźcie z mokrymi włosami spać nigdy. Podam Wam dwa powody, dlaczego.
Pierwszym powodem jest to, że mokre włosy są dużo bardziej podatne na uszkodzenia. Dlatego potem macie siano, nawet jak je wysuszycie i wymodelujecie. Drugi powód, wilgoć. To jest mega, mega, mega super środowisko dla bakterii. Więc słuchajcie, cioci Lucy. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam jednak przyda i może same spróbujecie w ten sposób myć włosy. Jeżeli tak, musicie mi dać znać o efektach. Na dzisiaj to już koniec, a ja lecę spać.